To jest Freja. A to ja. Codziennie przemierzamy świat w poszukiwaniu przygód. Normalnie, cuda niewidy tu się dzieją. Ja myślę, że tu niedaleko gdzie był Czarnobyl, tylko oni to ukrywają, albo gdzieś jest zakopany inny reaktor atomowy, w którym nastąpi-, nastąpiła awaria reaktora. Bo takie downy, co tu się kurwa kręcą, to mi się człowieków nie mieści. <coughs> Cześć, stój. A nie, to Tiger. Chodź. Nie, nie ma Tigera. Tak. Pimpek już warczy na nas. Mecho Pimp. Mecho Pimpek, sorry. Minus sześć. No, powiem wam, że tak nawet, nawet by się zgadzało. Minus dwa znaczy się. Czy ileś tam, nie wiem w sumie. Ale jest tak przymrozkowato, to brak chmur. Aha, na pewno, kurwa, na pewno. To jest pewnie przez brak chmur przymrozek. Słońce trochę podbija. O dobra, spadaj tam, nie, to nie. Wywali trochę siarą. Pewnie gdzieś tu się wczoraj zesrał. Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? A tak, kolejny dzień schodzenia smoły przede mną.
Chicken się grzeje. Że będą na mnie polować te producenci tytoniu, będą na mnie polować teraz. Będę pisał e-booka. Rzuć palenie kiedy chcesz. O. <laughs> Tak, i w niej opiszę swoje odkrycie. I tam wrzucę parę innych bonusów na temat e, samokontroli. <laughs> Śmieję się. No ale fakt faktem, że y, dość ciekawy proces. Nie jest bardzo rozbudowany, aczkolwiek muszę powiedzieć, że e, jak, jak ktoś ma mózg i lubi myśleć i potrafi myśleć, to może się okazać dla niego jak e, drzewko skilli w Diablo, czy tam w jakiejś innej grze, jak ktoś wie, o co chodzi. <clears throat> Masz umiejętność, załóżmy, e, chodzenie, nie? I od niego masz odnogę, jak ktoś nie wie, masz, nie wiem, bieganie, skakanie, coś innego i za każdym kolejnym skillem idzie kolejny skill, nie? Jak skakanie, no to pajacyki, fikołki, salta. Także możesz sobie rozwinąć to. Jak znajdziesz, możesz mógł to rozwinąć i użyć w innych okolicznościach, bo też jest, też jest, też się przyda. Ciekawe. Tak, gryź patyka, gryź. Draniu ty. Niszczycielu patyków. No, ten za duży trochę, co? Dastiknos? Nie. No bo Thanos i Stick. Dastiknos? Stick Thanos? <laughs> Stick Thanos. O, Stick Thanosie. No bo Tik-Tak. Stick Thanos. Już wymyśliłem jej konto na TikToka. Ale nie. Za dużo to niezdrowo. Nie, że TikToka, Snapa i inne dziwadła, ale nie, nie. <sighs> Serwery wybuchną. Za dużo mnie będzie w internecie wtedy.
Ale serio, dla tych, co, co palą i chcą rzucić i mają z tym problem, to jest warta kwestia do przemyślenia. Bardzo, żeby się zastanowić właśnie nad tym procesem, złapać go, bo to jest najgorsze, go uchwycić, nie? I zrozumieć, że ta szajba, co się pojawia podczas nagle, nagłego przypierdolania tlenu do mózgu i ten stresik, to jest po prostu mózg, który normalnie powinien funkcjonować, ale czujesz tą różnicę, że on zapierdala szybciej, lepiej, no a stres stresem, no bo mówię, pojawia się podobna e, odwrócenie procesu tak jakby właśnie lękowego. Że dostajesz lęk, dostajesz strzał adrenaliny, przyspieszasz oddech i tu jest, e, zapomniałem jak to się nazywa, ale to jest bardzo fajne, jakby ktoś chciał kiedyś się pobawić w to. E, dawno nie używałem. Kurwa, kiedyś siedziałem w tych tematach, wszystko pozapominałem, ale chodzi o to, że człowiek, e, który załóżmy jest niepewny siebie, będzie chodził zgarbiony, z opuszczoną głową, a możesz to odwrócić właśnie poprzez podniesienie głowy, nie? Wyprostuj plecy, podnieś głowę, pójdź w ludzi, raz, drugi, trzeci, zobaczysz, poczujesz się lepiej, nie? Zaczniesz, zaczniesz się lepiej czuć. Poczujesz się pewniej. No teraz przez to, że musisz po prostu stawiać czoła rzeczywistości i, i, i starasz się i widzisz, że nic z tego przykrego ci nie przychodzi, tylko się da. No a dwa, nie wiem, może to ma jakieś podłoże, czysto korelat psychofizyczny. Tylko zapomniałem, jak to się nazywa właśnie. I w tym momencie człowiek jak dostaje tlenu, to mu się odpala kotwica odwrotna do stresu. Do tego, do tego stanu lękowego. Bo masz korelat stres, adrenalina, yy, tlen, nie? I dostaje automatycznie więcej tlenu. Tak jakbyś, kurwa, zakręcił kołem w rowerze, nie? Pedały też się zaczną kręcić. Ten deseń, o. Jest pomyłka bardzo. Yy, jak to, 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 to mniej więcej pamiętam, że ten coś tam poznawczy, błąd poznawczy, o. Kotwica odpalona od tyłu, kurwa. No zapomniałem zupełnie, jak się to nazywa. <clears throat> Muszę poczytać sobie, sprawdzić, przypomnieć. Bo to jest fajny temat i też często warto użyć go, spróbować chociaż. Kiedyś siedziałem w temacie więcej, dużo więcej. Uff. Już żresz buraka.
Jak to się nazywało? No na końcu języka. Przez chwilę mi przeleciało tylko. Kuźwa. Psychosomatyka. O, tak. Psychosomatyka. Czy psychosomatyka. Nie wiem, jak to się tam yy, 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 akcentuje. O. Bardzo fajny temat. Się okazuje, że korelaty czysto yy, psychofizyczne możesz yy, rzeczy, które siedzą w twojej psychice, odbijają się na twoim ciele, a możesz poprzez ciało, tak jak to robią, nie wiem, Chińczycy, ale to jest typowo taka legenda na przykład, nie, że tą kurwa chi czakry i tak dalej, srakry, nie? Ale jest takie coś, że właśnie wpływając bezpośrednio na e, część fizyczną człowieka, możesz wpłynąć na psychikę. No chociażby przez fakt, nie wiem, zgarbionego człowieka, nie? Popierdolonego, popierdolonego kręgosłupa. Wyobraź sobie, że masz na tak popierdolony kręgosłup, że masz pozaciskane nerwy i niedowład jakichś kończyn, czy problem. Tak samo jest ze sterowaniem ogólnie organizmem całym. I jak się człowiek musi, kurwa, chujowo czuć na zasadzie, że no to jest tak samo jak pójdziesz na siłkę i nagle dostajesz tego powera, że wiesz, czujesz, że jesteś silniejszy, kurwa. Czy czujesz, że nie wiem, wyglądasz lepiej, dostajesz takie, ten, ego boosta. No to na to podobnej zasadzie, jak organizm ci zaczyna szwankować, to psychika ci zaczyna szwankować. Jak psychika ci zaczyna szwankować, to tak samo organizm, no. Nic nie zrobisz. Jest korelat jak w Matrixie. Ciało nie będzie żyć bez duszy. Bez umysłu, bez mózgu. Chodź. Ej, świnio. No wystarczy ci tego buraka. To jest jedenaście już minut. Dziecko. A Tiger tam lata, ale... Tiger wychodzi na polowanie, a ty dostajesz michę do ryja. I co? <clears throat> No. Ta, ta, wybiegać się, wybiega. A, do, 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 do. Da, da, wywróć się. Da, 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 da. Ej, tylko nie skacz na mnie, wczoraj te spodnie zakładałem. Chociaż wczoraj też robiłem taką rzecz, że powinienem już te spodnie zmienić. Niestety wiosenne odpychanie kibla. Ej! Freja, przesadzasz. Jest trochę ostrzejszy te pazury miała, to bym miał teraz po, po tętnicy. <clears throat> Mhm. Tak. O nie! Sra mi chce się zesrać. Tragedia. Ja to myślę, że to przez to, że ich tata opuścił. Znaczy się nie, że ich tata opuścił, tylko że ich tata, ich mama wygoniła jego tatę z domu. <clears throat> Teraz ma żal do całego świata, bo nie mógł nic z tym zrobić, jak był jeszcze mały. Na tyle małym gówienkiem, że nawet nie wiem nic do powiedzenia w domu. Do tej pory nie ma. No a co zrobisz? Do tego się wyprowadził, chciał na swoje. Podobno się wyprowadził. Wie, że ma na tyle po prostu wpierdalającą mordę wszędzie starą i taką, jak to się mówi? Też uciekło mi słowo. Tak, że mu-, musi spierdalać albo się słuchać matki. Tyle mu zostaje. <laughs> See ya.
No mówię ci, aby mnie zabiła, świnia.